Nazywam się brat Dawid. Jestem bratem mniejszym, pochodzę z Teodorówki obok Dukli. Do zakonu wstąpiłem siedem lat temu, od razu po maturze. Dlaczego bernardyni? Myślę, że to przede wszystkim przykład braci z klasztoru dukielskiego. Jak byłem w klasie w liceum, chodziłem często na mszę świętą poranną do klasztoru. I bardzo mi się podobało, jak bracia modlili się rano, jak odmawiali poranne modlitwy. Przez to, że w kościele to było słychać po prostu. Też miałem wizję wtedy zakonników jako takich zakapturzonych mężczyzn chodzących po klasztorze, udających się do chóru, tam odmawiających modlitwy. Więc to mi bardzo pasowało i wpisywało się w tą moją wizję. Właśnie to, jak, jak to słyszałem. I tym bardziej chciałem być jednym z nich. Też e, przez lata byłem katechizowany przez braci, przez ojców. E, Także gdzieś ten kontakt z Bernardynami był praktycznie od zawsze. Natomiast e, to nie toczyło się tak dobrze, nie? Mimo że gdzieś dość szybko myślę, że Pan Bóg mnie znalazł i, i przyprowadził tutaj do zakonu, to, to ta walka wewnętrzna trwała. Po pierwsze myśli takie o wstąpieniu do zakonu, czy, czy bycia księdzem w ogóle, pojawiły się jeszcze jak byłem w podstawówce. Jako mały chłopak gdzieś przed komunią sobie wyobrażałem, jak to wszystko będzie. Później gdzieś to ucichło, no normalny okres takiego em, dorastania. I pod koniec gimnazjum pamiętam, jak wstąpiłem do młodzieży, też trochę, trochę żeby zrobić na złość rodzicom, trochę żeby wyrwać się z domu. Wstąpiłem do młodzieży i gdzieś drugiego czy trzeciego dnia pojechaliśmy na takie skupienie do, do sióstr, dlatego że akurat siostrą rodzoną asystenta ówczesnego była siostra zakonna. Pojechaliśmy tam, mieliśmy taki dzień skupienia. I jakby nic nadzwyczajnego tam się nie działo, ten dzień skupienia. Nawet pod wieczór, pod wieczór było takie podsumowanie. Pytano nas, co nam się podobało, co nie. I pamiętam, jak mówiłem, że nie podobało mi się to, że jest za dużo modlitwy, że następnym razem zrobiłbym mniej. Także zwykłe, zwykłe skupienie, tym bardziej dla mnie, który gdzieś tam wtedy nie był jakoś mocno związany z Kościołem, no było to po prostu męczące. I przyjechałem do domu i zaczęło się następnego dnia. Pamiętam takie, taki zjazd emocjonalny zupełny, taki, hmm, Takie pragnienie czegoś więcej, nie? Jeszcze nie rozumiałem, o co chodzi i tak dalej, tak przez tydzień mniej więcej. I pamiętam, pod koniec tego tygodnia tak siadłem i, i sobie pomyślałem, ja chcę być księdzem, nie? Ja chcę pójść za Panem Bogiem. Jeszcze nie rozumiejąc tak naprawdę, o co chodzi, skąd się to bierze i tak dalej. Ale gdzieś taki, taka pierwsza decyzja, nie? Więc tak sobie żyłem, ładnie sobie funkcjonowałem, chodząc do kościoła. Przez jakiś czas tak było, aż e, chyba ta myśl zaczęła dojrzewać, nie? Taki też okres, myślę, że buntu pewnego e, nastoletniego, ale może uświadomienie sobie albo w ogóle myśleniem o tym, że to nie jest takie kolorowe, nie? Że, że pójście tą drogą to też jest rezygnacja. To, to jest rezygnacja z takich podstawowych rzeczy, które gdzieś no, były pragnieniem młodego chłopaka, jak założenie rodziny, jak budowa domu, samochód, tak dalej, tak dalej. I wtedy takie, czy ja tego naprawdę chcę, nie? I chyba tym bardziej zacząłem od tego uciekać. Wpadłem w różne, może w dziwne trochę towarzystwo. Trochę się odciąłem od tego kościoła, nawet bardzo, bo, bo też ze samą wspólnotą miałem różne perturbacje i, i finalnie mnie tam nie było, nie było mnie w kościele przez pewien czas. Do momentu, gdy ktoś się o mnie upomniał po prostu, nie? Że był taki moment, w którym już w liceum jedna znajoma, której zawdzięczam bardzo dużo, napisała, zapytała o rekolekcję, czy pojadę. Jakby to mnie bawiło wtedy, że w ogóle do mnie i tak dalej. Natomiast no, zgodziłem się. Bardziej, żeby pokazać, jak to wszystko jest bez sensu, ale znałem ludzi, więc to też nie było tak, że jadę w ciemno, tylko bardziej dla tych ludzi, którzy tam byli. I te rekolekcje kilka dni, które właściwie prowadziła ta sama siostra, która wtedy, lata wcześniej, tamto skupienie. I pamiętam te pierwszy dzień, drugi, takie trochę męczące. Ale był taki, gdzieś tam rozważaliśmy fragment um, pisma o tym, że nie nazywam was sługami, tylko przyjaciółmi. Pamiętam, jak siedziałem nad, nad tym fragmentem, czytałem raz, drugi, trzeci. I, no i w pewnym momencie poszło, nie? Poszło. Gdzieś taki, znowu ten głód Pana Boga, nie? Coś, co się we mnie znowu obudziło. Niesamowite uczucie, też takie bardzo głębokie. Poszedłem do spowiedzi na tych samych rekolekcjach I tak powoli, odcinając się od różnych ludzi, wracając trochę do kościoła. Już wtedy wiedziałem, że właściwie to się będzie wiązać, nie? Że wracam, więc wracam całkiem, wracam na całego. Wróciłem do wspólnoty, gdzieś to sobie tak toczyło i te myśli o zakonie powróciły. O tym, że, że chcę być zakonnikiem, że takim zakonnikiem. Później pamiętam, jak już w klasie maturalnej rozeznawałem to powołanie i bardzo nie chciałem, żeby w ogóle ktokolwiek o tym wiedział. To miała być taka sprawa między mną a Panem Bogiem. Ewentualnie gdzieś tam najbliżsi przyjaciele o tym wiedzieli, że planuję iść do zakonu. I, i pamiętam, że chodziłem często na cmentarz. To było takie miejsce ode mnie z domu do tam było ponad dwa kilometry, także ten czas mi zajmowało to myślenie. Tam spędzałem czas i wracałem tak co wieczór, już tak w nocy. I to zaczęło niepokoić <laughs> rodziców. No też nie ma co się dziwić dzisiaj, myślę. Wtedy mi się to wydawało nawet zabawne. I któregoś dnia, parę dni przed maturą, gdzieś w kwietniu, koniec kwietnia, początek maja, przyszła mama i mówi: Norbert, nie wyjdę stąd, dopóki mi nie powiesz, co się dzieje. Nie? I ja mówię, w tej pewnej powiedziałem, że no, idę do zakonu. I ona mówi, aha, i wyszła. Ja sobie myślę, kurczę, no łatwo poszło. Myślałem, że będzie trudniej, że ten... Dopiero później do niej dotarło tak naprawdę to, co się wydarzyło. Powoli powiedziałem rodzicom, rodzinie w ogóle o, o mojej decyzji i wstąpiłem. Matka Kościół ma takie niesamowite punkty w tej formacji. To znaczy w takim czasie, gdy człowiek może zasypia, gdy czuje się trochę już pewnie, to matka pyta po imieniu. I, i tak jest przy pierwszych ślubach, tak jest przy ślubach wieczystych. Teraz przy diakonacie znowu, to kolejne, czy jesteś, nie? To jest takie wezwanie do, do bycia, nie? Do, do takiego życia pełni. Myślę, że ten czas, który teraz się rozpoczyna dla mnie, czas diakonatu, oczekiwania do święceń kapłańskich, To również jest ten czas wyzwania, kolejnego wyzwania na mojej drodze. I, i też mam świadomość, kim jestem, nie? To znaczy tego bycia narzędziem słabym. I wierzę, że tym lepiej dla Pana Boga. Bardziej może się mną posłużyć, bo sam niewiele mogę. Próbowałem. Nieraz próbowałem sam i, i prędzej czy później leżałem z płaczem. Jestem gotowy dla Kościoła, dla zakonu i dla, dla Pana Boga i dla człowieka. Przynajmniej chciałbym, żeby tak było. Więc żeby tak było, to trzeba się modlić i, i was też proszę o modlitwę za mnie.